Drodzy bracia i siostry, zdarza się czasem tak, że kiedy kogoś dotknie jakieś nieszczęście, to mówimy, no, Pan Bóg go pokarał. Bardzo dobrze mu tak. No, doigrał się w końcu za te swoje wszystkie tam występki. Mamy czasem w sobie taką postawę. Pan Jezus poprzez dzisiejszą Ewangelię chce nam pokazać i przypomnieć, żebyśmy nie byli wcale tak skorzy do oceniania innych ludzi, bo kiedy spojrzymy na nasze serca, na nasze sumienia, to okaże się, że równie dobrze właśnie nas mogłoby spotkać jakieś nieszczęście. My bardzo często identyfikujemy jakąś tragedię życiową właśnie z karą Bożą, że o, Pan Bóg cię pokarał, masz za swoje. Pan Bóg nas przestrzega. Równie dobrze tobie mogło się to przydarzyć. I zachęca nas do tego, żeby wydarzenia, zwłaszcza te nieszczęśliwe, które spotykają innych ludzi, były dla nas przestrogą do tego, żebyśmy nawrócili swoje serce, żebyśmy w porę się opamiętali. To nie jest takie łatwe zadanie, ale nie bez powodu mądrość ludzka mówi, że lepiej uczyć się na czyichś błędach niż na swoich własnych. I właśnie dlatego Pan Jezus mówi nam dzisiaj tę przypowieść o drzewie figowym, które nie wydawało owoców. 3 lata. Dokładnie tyle Pan Jezus chodził po świecie i nauczał. I przez 3 lata naród izraelski, mogłoby się zdawać, no za bardzo owoców nie przynosił. Pan Jezus nauczał, czynił znaki, czynił cuda, ale gdzieś tam pojedyncze osoby, ileś osób się nawracało, a w ostateczności pod krzyżem pozostała tylko mała, bardzo mała grupka osób. Ale ten fakt ogrodnika, który walczy o to drzewo, mówi: Panie, jeszcze rok, jeszcze obłóżmy nawozem, to znaczy dajmy szansę, jeszcze zawalczmy o to drzewo, to znaczy zawalczmy jeszcze o człowieka. To, że teraz nie przynosi owoców, nie ma z niego pożytku, to nie znaczy, że jest bezwartościowy. Może potrzeba mu więcej czasu, więcej uwagi, więcej miłości, więcej skupienia. Może potrzeba innego podejścia, innego nawozu użyć, żeby zaczęło owocować. To jest taka dla nas bardzo piękna przestroga. My to byśmy tak chcieli od razu. Rach i ciach. Jest zbrodnia i jest kara. Od razu. Nie bez powodu mówimy, że Pan Bóg nie jest rychliwy, ale sprawiedliwy, bo Pan Bóg daje czas. Daje czas na opamiętanie. I myślę, że dobrze, że daje ten czas, bo inaczej byśmy wszyscy bardzo marnie zginęli.
Ale właśnie dzisiejszy świat jest taki, że za bardzo nie chce dawać szans osobom, w których nie pokłada się nadziei. A mówię tu przede wszystkim o osobach starszych, ciężko chorych i mówię tutaj także o dzieciach nienarodzonych, które te ciąże są z różnego powodu nieraz, czy w wyniku jakiegoś przestępstwa, czy w wyniku jakiejś wpadki, czy zwykłej głupoty i tak dalej. Bez względu na to, my, ludzie wiary, uważamy, że każde życie jest święte, a ten świat nam podpowiada. Macie aborcję i macie eutanazję, korzystajcie z tego. A przytaczam to wszystko nie bez powodu, bo w miniony piątek minęło równo 20 lat od bardzo haniebnego wydarzenia w Stanach Zjednoczonych, a dokładnie sąd w Florydzie wydał wyrok śmierci na kobietę Terry Schiavo, tak się nazywała. Była to kobieta w pełni zdrowa, sprawna i tak dalej. I w wieku 25 lat dopadło ją jakieś upośledzenie, które było skutkiem niedotlenienia mózgu. Były bardzo poważne podejrzenia, że przyczynił się do tego jej mąż, jednak nie znaleziono dostatecznych dowodów na to. I cała sprawa polegała na tym, że ta kobieta, choć była upośledzona w wyniku tego niedotlenienia, to mogła normalnie przyjmować pokarmy, otwierała oczy, patrzyła, wydawała z siebie dźwięki świadczące o tym, że rozumie, co się do niej mówi. Więc można powiedzieć, że była osobą śmiało żyjącą. Natomiast jej mąż, który w tym czasie sobie znalazł inną kobietę na boku, walczył o to, żeby uznać tą kobietę, że już zmarła, że jest w stanie śmierci mózgowej i że to jest tylko uporczywa terapia. Przez 15 lat toczyły się bardzo ostre batalie w sądach. Doprowadził do tego, że kobiecie zamiast podawać normalny pokarm, zaczęto ją karmić sondą. Rodzina tej kobiety walczyła o to, żeby zabrać ją od tego człowieka. Chciała nawet pokryć wszystkie koszty rehabilitacji, opieki i tak dalej. No ale prawo było takie, że z racji, że on był mężem, to do niego należało ostateczne słowo. I walczył nieustannie w sądach o to, żeby można było właśnie poddać ją eutanazji. Co jakiś czas zapadał taki wyrok, ale w ciągu kilku dni rodzinie udawało się zawiesić ten wyrok i podawano pokarm.
I w końcu w 2005 roku ten mąż, Michael Schiavo, znalazł sędziego, który wydał wyrok śmierci na tą kobietę i miał polegać on na tym, że miano tej kobiecie zaprzestać podawania jakiegokolwiek pokarmu i wody do picia. Wyrok bardzo brutalny, precedensowy na skalę światową. Policja otoczyła kordonem łóżko tej kobiety, żeby czasem nikt nie podszedł do niej i jej nie ratował. Nawet ksiądz, bo Terry była katoliczką, który przyszedł z ostatnią posługą i chciał jej udzielić komunii świętej w postaci jednej kropelki krwi Pana Jezusa, nie dopuszczono go do tej posługi. Dziecko, które przyszło pod klinikę, pod dom opieki i chciało podać, jak to dziecko powiedziało, tej umierającej pani szklankę wody, to dziecko policja zatrzymała i sąd skazał to dziecko i w wyniku wyroku miało przeprosić za swoje, jak to sąd ujął, haniebne zachowanie. Pod domem opieki rodzina się gromadziła i bardzo wielka demonstracja powstała. Mnóstwo ludzi modliło się, aby zatrzymać ten terror, a bezduszny mąż przy umierającej kobiecie z pragnienia i głodu postawił wazonik pełen wody i do niego włożył kwiatki. Ta kobieta, umierając, patrzyła na pełny wazon wody. Ta kobieta umierała przez 13 dni. Cały dramat rozpoczął się w czwartek przed Wielkim Tygodniem, właśnie w Wielkim Poście. I ta kobieta zmarła 13 dni później, w czwartek po Wielkanocy. Sytuacja dramatyczna, można by powiedzieć, ale dzisiejszy świat próbuje wręcz normalizować właśnie takie sytuacje. I drugim dramatem, który spotyka świat, to jest właśnie dramat aborcji, bezdusznego odbierania życia dzieciom nienarodzonym. Podczas gdy jedni walczą i starają się przez wiele lat o dziecko i nie mogą go mieć, inni tak łatwo dzieci z tego świata się pozbywają. I tylko w zeszłym roku, w 2024, w Polsce dokonano 120 tysięcy aborcji. To sobie przeliczmy, jak nasza parafia ma około 5 tysięcy ludzi, no to rocznie likwiduje się 25 parafii takich jak Opatówek. No to jest dramat. Nie? W skali całego świata rocznie, tylko w zeszłym roku dokonano 78 milionów aborcji. To dla porównania w czasie II wojny światowej w wyniku wojny zginęło od 50 do 78 milionów ludzi.
to jeden rok aborcji pochłonął więcej ofiar niż 6 lat krwawej wojny. To jest dramat. To jest coś strasznego po prostu. A mówię o tym dlatego, że we wtorek będziemy obchodzić w kościele uroczystość Zwiastowania Pańskiego. Jest to taki piękny dzień, kiedy podejmuje się w kościele inicjatywę duchowej adopcji dziecka poczętego. Jest to inicjatywa, która zrodziła się oddolnie w Anglii w latach 90. Są rzeczy, które pochodzą z Pisma Świętego, z nauczania Bożego lub z tradycji. Są rzeczy, które pochodzą z objawień, na przykład koronka do Bożego Miłosierdzia, Pan Jezus jej siostrze Faustynie przekazał w objawieniach, ale są także rzeczy, które rodzą się z sensus fidei, czyli ze zmysłu wiary ludu Bożego. I właśnie ta inicjatywa pochodzi od ludu Bożego. Duch Święty prowadzi tak ludzi, także świeckich w Kościele, że co jakiś czas zradza się taka bardzo piękna inicjatywa. I polega to na tym, ta duchowa adopcja dziecka poczętego, że przez 9 miesięcy odmawia się tylko jedną dziesiątkę różańca w intencji właśnie dziecka zagrożonego aborcją i do tego jest taka bardzo króciutka modlitwa. I jak zaczniemy 25 marca, to 9 miesięcy równo skończy się 25 grudnia, czyli w dzień urodzin Pana Jezusa. Myślę, że to jest taki bardzo piękny prezent pod choinkę dla Pana Jezusa, jak każdy z nas ofiarowałby Mu dar życia. Bo zgodnie z tą inicjatywą, właśnie dlatego ten, kto wytrwa w tej modlitwie 9-miesięcznej, uratuje jedno dziecko od aborcji. A przecież ratować ludzkie życie to jest obowiązek każdego człowieka, a chrześcijanina to już w ogóle. Dlatego chcielibyśmy was zaprosić, aby we wtorek, właśnie w dzień uroczystości Zwiastowania Pańskiego, przyjść do kościoła i włączyć się w tę inicjatywę. Zarówno rano o godzinie 7 na mszy świętej, jak i o 18 będzie taka możliwość. Przy figurze świętego Antoniego będą wyłożone, zalaminowane te modlitewki. Każdy może sobie zabrać, kto będzie chciał się włączyć w tą inicjatywę. I w czasie mszy świętej wspólnie odmówimy modlitwę przyrzeczenia, właśnie rozpoczynającą tą duchową adopcję. Zgodnie z tą inicjatywą po naszej śmierci, kiedy Pan Bóg będzie nas sądził z naszego życia, to także ukaże nam nasze duchowe dzieci, które udało nam się uratować właśnie poprzez tę duchową adopcję. Ja muszę przyznać, że w tej duchowej adopcji jestem od 15 roku życia, więc trochę już, mimo że jestem księdzem, trochę już tych dzieci mam, <laughs> mogę powiedzieć. Jest to bardzo piękna sprawa.
Dlatego jeszcze raz bardzo, bardzo gorąco zachęcam. Jeżeli komuś by się zdarzyło, że przez te 9 miesięcy no w jakiś dzień opuści, bo zapomniał, bo choroba, no różne są rzeczy, to tą duchową adopcję wtedy się przedłuża o ten 1, 2 dni, w zależności ile tam mi wypadło tych dni. No chyba że jest to długa przerwa, tam 2, 3 tygodnie, miesiąc, no to trzeba zacząć od nowa. Ale jak to jest kwestia dnia, kilku dni, to można wtedy przedłużyć sobie właśnie o ten czas tą duchową adopcję. Myślę, że warto, na pewno warto. Jest to wspaniała inicjatywa. I w związku z tym za tydzień w naszej parafii chcemy drugą inicjatywę podjąć, a mianowicie po mszach świętych będzie można złożyć podpis pod petycją do prezydenta naszego kraju jako nasze weto w sprawie ustaw, które próbuje się szykować właśnie w kwestii legalizacji aborcji w naszej ojczyźnie. To jest sprawa nas wszystkich, żeby życie ludzkie ratować. Kiedyś Matkę Teresę z Kalkuty zapytano o to, dlaczego kiedyś w dawnych czasach to było tak dużo tych świętych, co chwila, ciągle ich wspominamy, a dzisiaj to tych świętych jest tak mało. I bardzo ładnie Matka Teresa odpowiedziała, a może właśnie dlatego, że nie pozwoliliśmy im się urodzić. Bądźmy ludźmi, którzy walczą o życie. Jan Paweł II bardzo mocno zachęcał do tego, aby budować kulturę życia i zwalczać cywilizację śmierci, która próbuje się tworzyć w dzisiejszym społeczeństwie. Amen.